Ołtarz rodzinny, dzień 13, 13 stycznia. Albowiem dziecię narodziło się nam, syn jest nam dany i spocznie władza na jego ramieniu i nazwą go Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Odwieczny, Książę Pokoju. Izajasz 9, 5. Ludzie tutaj wołają o Mesjasza w czasie świąt Bożego Narodzenia. Co oni otrzymują? Oni tego pragną. Oni pragną przejąć inicjatywę do swoich rąk. Dzisiejszy świat pragnie przejąć inicjatywę do swoich rąk. Kościół chce przejąć inicjatywę do swoich rąk. Popatrzcie jednak, co im Bóg dał. Oni chcieli wojskowego geniusza, chcieli mieć geniusza naukowca, lecz Bóg dał im baranka. Dziecię. Jaki to kontrast. Czy myślicie, że oni przyjęliby to płaczące dziecię? Lecz jego właśnie ludzie potrzebują. Bóg daje ci według twoich potrzeb. Oczywiście. Oni otrzymali dziecię, kiedy chcieli generała. Oni otrzymali dziecię ciche i miłe. Bóg znał lepiej ich potrzeby. Jeżeli Bóg pośle Mesjasza, On będzie dokładnie słowo w słowo Biblią, dokładnie tym, kim On był po raz pierwszy. Wołanie tego świata, gdy widzimy polityków i wszystkich innych wyduszających Boże życie z Kościoła i my wołamy, a Bóg posyła je nam, wtedy to odrzucamy. To prawda, my byśmy tego nie chcieli. Nie, jeżeli to nie zgadza się z naszymi denominacyjnymi wierzeniami, nie moglibyśmy tego przyjąć, rozumiecie? O, czy nie rozumiecie, czym są prawdziwe święta Bożego Narodzenia? Ludzie tego jednak nie chcą. Oni tego nie chcą tak, jak to Bóg posyła. Wyglądają czegoś, lecz tego nie chcą. Zatem Bóg posyła im w tym czasie, gdy wołali, nie jakiegoś wojskowego geniusza, nie jakiegoś wielkiego generała stępującego w dół w przypasanej zbroi i z nadprzyrodzonym mieczem lub włócznią, aby mógł rządzić i wypędzić Rzymian i Greków i wszystkich pozostałych do morza i potopić ich ponownie. On nie posłał im czegoś takiego, chociaż powiedział, że uczynił to raz w czasach Mojżesza. Oni tego wtedy potrzebowali. Lecz on posłał im Zbawiciela, a oni go nie chcieli. Myśleli sobie, że są zbawieni. Rozumiecie? I tak właśnie ma się sprawa z kościołami teraz. W tym czasie świąt znajdujemy wszelkie błyskotki świąteczne i świecidełka świętego Mikołaja. Są to pogańskie cechy i zwyczaje, które mają miejsce zarówno w katolickich, jak i w protestanckich kościołach. I wszystko jest tak skażone, jak tylko może być. A Bóg posyła im Zbawiciela, co mówi? Z powrotem do Słowa. Duch Święty, Boży Mesjasz i Jego namaszczony, by namaścić Jego Kościół i posłać go z powrotem do Słowa.
Czy myślicie, że oni tego pragną? Wcale nie. Oni tego nie chcą mieć. Oni to po prostu odrzucili, tak jak czynią to zawsze. On posyła Zbawiciela, lecz w jakim celu On posyła Zbawiciela? Chce udzielić wam czegoś tutaj, co wam pomoże. Są predestynowani ludzie, którzy to przyjmują. Byli tacy, gdy On przyszedł po raz pierwszy. Będą tacy, gdy On przyjdzie po raz drugi. Nieważne, co świecki Kościół myśli sobie o tym. On nie posłał tego na próżno. Ktoś to przyjmie. Ktoś to otrzyma i na tym się skończy. Nie będzie to polityczny świat, ani polityczny Kościół, czy cokolwiek to jest. Lecz kiedy wołacie o to i Bóg to posyła, to ktoś to przyjmie. Zgadza się. Czytaj dzisiaj 1 Mojżeszowa 13, 1 Kronik 8, Izajasz 9, Mateusz 9 od 18.